No witajcie, moi kochani, na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. No i co? I dzisiaj, słuchajcie, doczekaliśmy się pięknych wrzosów. Już czas najwyższy. Robię dzisiaj trzy warianty pięknych kompozycji z wrzosów w różnych pojemnikach. Pojemnikach tak naprawdę z odzysku, które non-stop wykorzystuję na każde święta. Czyli mamy wrzosy i trzy różne pojemniki. Taka szkatułka, taki w Actionie kupiłam pojemnik i coś takiego dostałam. Więc robię trzy różne kompozycje. Trzy wrzosy, dwa wrzosy i jeden. Zaczynamy od najtrudniejszej. Tak. Czyli tak. Zaczynam od takiej paterki. Mam taką paterkę. Nie wiem, jak się... Takie coś na chleb. I układam sobie tutaj fajne, różne, ciekawe rzeczy, które nazbierałam z ogrodu. Mam takie ciekawe dynie różnego rodzaju. Różne, no nawet możemy zebrać z warzywnika swojego różne owoce i warzywa. I też zrobić z tego dekorację. Oczywiście, zobaczcie, cała gama różnych jesiennych dekoracji z ogrodu. Więc to wszystko do kompozycji będę używać. Więc zapraszam do oglądania, działania, dacie radę. Stwórzcie dla siebie piękną kompozycję jesienną z wrzosów. Taką paterkę chcę zrobić trzy wrzosy. O, coś takiego. No ale moje doniczki są za wysokie. Nie chcę, żeby to tak sterczało. Czyli co robię? Zdejmuję doniczkę. Wezmę sobie śmietnik. I bryłę korzeniową rozluźniam. Rozluźniam. I ona i tak musi być rozluźniona, jak będziemy wsadzać ją do ziemi już docelowo. Ja moje wrzosy wszystkie sadzę do ziemi. Już mam piękną aleję i piękną grządkę wrzosową. Więc rozluźniam sobie moją bryłę korzeniową. Folia aluminiowa. I będę mogła sobie podlewać. I jeszcze dla bezpieczeństwa wsadzę sobie woreczek śniadaniowy. Każdy te rzeczy ma w domu, więc na pewno dacie radę.
O, widzicie? I w taki oto sposób mam moją paterkę zabezpieczoną od tego, żeby wilgoć nie przechodziła do paterki. I tak z każdym moim wrzosem, który będzie na paterce. No i moi kochani, zobaczcie. Mam już fajnie sobie uszykowałam 3 wrzosy i te wrzosy możemy sobie również przykleić taśmą. Zobaczcie, najzwyklejsza taśma. I chwytam sobie z jednej strony mój wrzos i z drugiej strony, żeby się nie wywracał. No i spójrzcie, zabezpieczone są 3 wrzosy. Teraz możemy układać nasze dekoracje pozyskane z ogrodu. Chcę tu zrobić właśnie taką niską paterkę na stół do postawienia albo na parapet lub przed dom. Mam ładne rozchodniki, bardzo lubię te rozchodniki, są cudowne, bo bez wody wytrzymają naprawdę 2-3 tygodnie, a później się powoli zasuszają i zostają takie właśnie. Więc uwielbiam rozchodniki i powtykam je tutaj na dole. Później dynki dowrzucę.
Spójrzcie, kochani moi, oto moja pierwsza kompozycja do postawienia na stół, parapet przed domem, gdzie sobie życzycie. Można wrzosy podlewać. Kompozycja jest taka właśnie, żeby się troszkę zasuszała powolutku i pięknie jesiennie wyglądała. Oczywiście pokażę Wam zbliżenia. No i co? Myślicie o tym? Super, prawda? No i teraz robię kompozycję numer 2, czyli skrzyneczka, do której wkładam dwa wrzosy. Oczywiście wrzosy już teraz wkładam sobie w doniczkach, bo nie są za wysokie. Mogę użyć tylko po prostu woreczka śniadaniowego. Albo wyłożyć całą skrzyneczkę folią, jak to woli. Wrzucę sobie gumeczkę, żeby się nie zsunął. Proszę, najprostsza kompozycja na świecie. Oczywiście dla mnie to nie wszystko. Musimy coś fajnego zrobić. Przechylam lekko moje wrzosy, żeby fajnie wypływały i dekoruję. Rośnie u mnie na płocie chmiel, więc tutaj dam troszkę chmielu. Również mam kasztany, które już z drzewa spadają. Dwie małe dynie. Dynie mocuję na drucik za ogonek. Spójrzcie, moi kochani, czy trzeba więcej? Parę akcentów fajnych takich z ogródka, jakaś skrzyneczka stara może być i dwa wrzosy. Super, prawda?
No i ostatnia taka paterka, taka miseczka. Taką kiedyś kupiłam już w Actionie i została mi, bo fajna jest. Tutaj tak samo spłaszczę trochę tą doniczkę, bo nie potrzebuję takiej dużej. Rozluźnimy. Wrzucimy folię. Dam jeszcze razówkę. Tu również przykleję. Na wszelki wypadek, żeby mi się nie wyśliznęła. Teraz jest super. Trzyma się. No i mam, kochani, tutaj ususzyłam sobie mój wcześniej szarłat. Już jest suszony, także jest fajny. I chcę go tutaj użyć do mojej kompozycji. Żeby fajnie mi tutaj troszkę takiej zrobiło, widzicie, takiej formy, że będzie mi się wylewać mój szarłat. Przykleimy go. O, będzie taki zwisający, fajny. Dam kilka jeszcze innych szarłatów, wetknę sobie pomiędzy. Mój wrzos pięknie się komponują ze sobą. Uwielbiam szarłaty, mam ich cały ogród.
No i tak wygląda kompozycja numer 3. Z szarłatem i owocami. Jakie macie owoce, też fajnie można by było wsadzić, co tylko sobie życzycie, co tam macie, co tylko macie w ogrodzie, to warto po prostu, słuchajcie, pochodzić po ogródku, później sobie z koszyka brać i jeść. <laughs> Więc tu już jest mój trzeci wariant. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za polubianie, za subskrypcję i za wspieranie kanału. I widzimy się już niedługo w następnym odcinku dalej jeszcze wrzosy. Zapraszam. Do zobaczenia. Pa!